10 psów modnych, ale psów trudnych. Oczywiście wszyscy wiemy, że moda bardzo mocno często wpływa na to, jakiego psa wybierzemy, na jakiego psa się zdecydujemy. I dzisiaj właśnie o 10 psach, które są obecnie modne, które niedawno były modne, stają się modne, ale są to też psy, które są psami trudnymi, czyli takimi, które wymagają troszkę więcej doświadczenia, troszkę więcej czasu, czy też troszkę więcej ruchu. I właśnie na trzech pierwszych pozycjach będą psy, które tego ruchu potrzebują sporo. Ale od początku i zacznijmy od pierwszego z psów na liście, czyli od owczarka australijskiego, czyli psa, który jest psem pracującym, psem pasterskim, psem, który potrzebuje sporo ruchu, sporo zajęcia, sporo pracy, który uwielbia swoich opiekunów, kocha swoich opiekunów, bardzo mocno się z nami wiąże, ale nie zmienia to faktu, że potrzebuje bardzo dużo czasu poświęconego na bycie z nim oraz na zapewnienie mu ruchu i nauczenia wręcz tego psa, żeby umiał odpoczywać, żeby umiał oddzielić pracę od odpoczynku, od relaksu. Pies doskonały, jeśli trafi w ręce osoby, która mu zapewni i wychowanie, i socjalizację, i odpowiednią dawkę pracy. Drugim psem jest border collie. Pies pasterski, pies pracujący, niesamowicie inteligentny, uwielbiający swoich opiekunów, bardzo chętnie okazujący uczucia, bardzo mocno okazujący uczucia, bardzo, bardzo mocno i często okazujący uczucia, to jest jedna sprawa. I tu też mamy gigantyczną potrzebę ruchu. Ten pies potrzebuje bardzo dużo zajęcia, bardzo dużo pracy i też trzeba go nauczyć odpoczynku. To jest bardzo ważna cecha i dopiero wtedy, kiedy zapewnimy mu pracę, zapewnimy mu jakieś zajęcie, nauczymy go, kiedy odpoczywać i jak się zachowywać, wtedy będzie genialnym, doskonałym psem rodzinnym. Jakiego chcecie, takiego psa wtedy macie. Kolejnym psem, już trzecim psem na tej liście jest niesamowicie popularny, modny ostatnio pies, czyli owczarek belgijski Malinois. Jeden z najlepszych, jeśli nie najlepszy pies pracujący. Pies służbowy, pies, który jest psem, jeśli chodzi o umiejętności, jeśli chodzi o inteligencję, jeśli chodzi o sprawność, no po prostu psem genialnym. Ale psem trudnym, jeśli chodzi o jego psychikę, jeśli chodzi o jego zachowanie, jeśli chodzi o jego szkolenie, jeśli chodzi o potrzebę ruchu, jeśli chodzi o stosunek do obcych psów i tak dalej, i tak dalej. To jest wybitny pies. Niestety, żeby stał się wybitnym psem, chodzącym ideałem, ponieważ potrafi być chodzącym ideałem, no musi trafić na człowieka, który, czy też na ludzi, którzy go takim psem uczynią. A jest to bardzo trudne i naprawdę niewiele osób jest w stanie to zrobić. I tak mówiłem o tym niedawno na moim filmie, że to nie jest pies, którego powinniście wybierać. Ja na pewno nie, wy w dużej części zapewne też. Czwartym psem, czy też raczej psami, są amstaffy, pitbulle. Można tu nawet dorzucić bulteriery, ale bulteriery straciły na popularności już bardzo dawno temu, chociaż zauważyłem, że troszkę tych bulterierów więcej się pojawiło. Ale wszelkiego rodzaju amstaffy, pitbulle nadal są psami popularnymi, nadal są psami modnymi, szczególnie w niektórych kręgach. I nie, to już nie te kręgi co kiedyś, te 15, 20, a nawet raczej 30 lat temu, gdzie te psy często były takim wyrazem statusu i tu może nie wnikajmy. Teraz już bardziej te psy trafiają do osób, które chcą nie tylko doskonałe psy, jeśli chodzi o stróżowanie, ale też jeśli chodzi o psy pracujące. Jak widzicie, jakieś drzewa mi tu wchodzą w... Dobra, może być. Trudny pies, jeśli chodzi o wychowanie, jeśli chodzi o stosunek do innych psów. Socjalizacja tu jest niesamowicie ważnym elementem. Wymagające pod względem ruchu, wymagające pod względem wychowania i prowadzenia. To są po prostu psy trudne, wymagające nie takie, z którymi poradzi sobie każdy z nas. Następnie mamy huskiego, Siberian Husky, do tego może dodajmy malamuta, ale husky jest o wiele bardziej popularny, czyli pies zaprzęgowy, pies pracujący, uwielbiający ruch, potrzebujący ruchu, nie mający aż tak łagodnego charakteru, jakby niektórzy z nas chcieli, często nie dogadujący się z obcymi psami, lubiący uciekać, lubiący kopać. Pies, który potrafi sprawić problemy. Jeśli nie wiemy, co to za pies. Jeśli wiemy, na co się decydujemy, ile ruchu, ile czasu z nami spędzonego ten pies potrzebuje, no ciężko o lepszego psa i psa fajniej wyglądającego. Ale w przypadku dużej części osób będzie to pies, który po prostu będzie psem zbyt trudnym, czy też sprawiającym zbyt dużo problemów. I o tym warto pamiętać. Szóstym psem jest York, Yorkshire Terrier. Tak, ten nieduży piesek już chyba wszystkim jest znany jako pies uparty, niezależny, mogący sprawiać problemy, dosyć szczekliwy, tylko że to najczęściej jest efekt tego, że decydują się na niego osoby, które nie wiedzą, co to za rodzaj psa. I teraz zauważyłem, że Yorki, chociaż troszkę wróciły do popularności, to znowu niejako tracą na tej popularności ze względu na to, że oczywiście inne psy są wybierane zamiast nich. Czy to będą Maltańczyki, Shih Tzu, czy też inne psy do towarzystwa. Ale York w odpowiednich rękach, w rękach osoby, które je wychowią, socjalizują i nauczą, jak się mają zachowywać, to nie będzie pies sprawiający tak wielkie problemy. Tylko że no niestety często trafia do osób, które o tym nie wiedzą i po prostu nie wiedzą, co to za psy. Następnym psem jest mops. I to nie jest pies, który sprawia problemy, czy to wychowawcze, czy to jeśli chodzi o potrzebę ruchu. Nie, to jest taka, tutaj należałoby powiedzieć nie mops, tylko taką kategorię psów z krótkimi kufami. Duża część tych psów jest po prostu modna. One ładnie wyglądają według niektórych, ta redukcja tej kufy posunęła się do przesady. No i niestety to pies modny, w przypadku którego mogą pojawiać się problemy właśnie z krótką kufą. Problemy z oddychaniem, z sercem i tu długo by można wymieniać. Stąd ten pies znalazł się na tej liście. Pies, który oczywiście jest psem, w przypadku którego jednak krótka kufa może stanowić bardzo poważny problem. Ale pies, jako pies, bardzo fajny, inteligentny, posłuszny, lubiący swoich opiekunów, uwielbiający swoich opiekunów, pies, w przypadku którego naprawdę może być doskonałym psim towarzyszem. Następnie już na ósmym miejscu, na ósmej pozycji mamy sznaucera miniaturowego. I tutaj się długo zastanawiałem, czy to taki trudny pies. Ponieważ on nie jest trudnym psem, tylko że zauważyłem, że wzrasta jego popularność i niektórzy kupują tego niedużego psa i myślą, że to taki przytulas, taki pies bez jakichś silniejszych instynktów, bez większych potrzeb, a to w rzeczywistości pies, po pierwsze, myślący, że jest bardzo dużym psem, po drugie, potrzebujący sporo ruchu, po trzecie, potrzebujący odpowiedniego wychowania, socjalizacji, co niestety wiele osób pomija, myśląc, że ten nieduży pies no nie będzie sprawiał problemów. A to jest prawdziwy twardziel, prawdziwy pies, który potrafi wiele osób zaskoczyć. To jest taki naprawdę twardziel wśród tych niewielkich psów. Przedostatnim psem, czy też przedostatnimi psami jest Rottweiler i Doberman. Tak, te psy straciły tą popularność, nie ma już tej mody na nie, chociaż podobnie jak w przypadku na przykład Amstaffów, Pitbulli, troszkę to wraca, ale tutaj mamy psy do stróżowania, psy pracujące, psy wymagające, z pewnymi pokładami agresji, co by nie mówić, psy trudne. Jeśli chodzi o zapewnienie im odpowiedniej dawki ruchu, odpowiedniego wychowania, socjalizacji, kontakty z innymi psami są też utrudnione. I tak to psy, które w odpowiednich rękach są ideałami, jeśli chodzi o stróżowanie, jeśli chodzi o pracę, jeśli chodzi o życie z rodziną, szczególnie Rottweiler, ale to psy, które mogą sprawić problemy, psy, które są po prostu trudne. Ciekawe, czy ta moda na te psy wróci. I ostatnim psem na liście jest owczarek niemiecki. Mój ulubieniec, pies zawsze modny, od lat, od dziesięcioleci, pies modny, ale też pies, który może być psem trudnym, ponieważ taki prawdziwy owczarek niemiecki to pies stróżujący, pracujący, po pierwsze pracujący, więc wymagający i ruchu, i wysiłku umysłowego, i odpowiedniego wychowania. Może być szczekliwy, może nie lubić obcych psów. Pies, który często trafia do osób, Jak to często powtarzam, myślącym, że kupią tego owczarka niemieckiego, rozpakują go z pudełka, ściągną etykietę i mają idealnego psa, takiego jak w filmach, serialach, książkach, bajkach. No nie, to pies wymagający pod względem ruchu, wychowania, socjalizacji i tylko w odpowiednich rękach staje się ideałem. I tak to naprawdę świetny, genialny pies, no tylko że trzeba mu poświęcić czas i umiejętność. Wtedy chodzący ideał. Ale o tym wiecie, ponieważ o owczarkach niemieckich mówię często. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, dziękuję za to, że jesteście, że oceniacie, że komentujecie, że wspieracie ten kanał, Patronite, postawienie symbolicznej kawy, komentarz z super podziękowaniem i to, co najważniejsze, że jesteście, oglądacie, oceniacie, komentujecie, polecacie wśród znajomych na swoich mediach społecznościowych. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i oczywiście zapraszam ponownie.